Witam. Dzisiaj kolejna naprawa. Auto jest po przeglądzie technicznym. No i tam ma taki drobny bardzo luz niby na zawieszeniu. Wszystko ładnie, wszystko tego. Przegląd irlandzki dosyć rygorystyczny. No i co się dopatrzyłem kiedyś. Tu są, jest taka jedna gumeczka, tu jest druga gumeczka. Tam jest jeszcze w środku tulejka plastikowa. Tutaj tulejki plastikowej już nie ma. Jak się przyjrzymy, widać, troszkę ja już mam tam rozkręcone z tyłu dla ułatwienia zadania, nie? Ale widać jak, jak tutaj brak tulejki daje się we znaki. Widać, jest taki dosyć sporawy luz. Tam już, już z tyłu, żeby było szybciej, odkręciłem tam śrubkę z tyłu sobie. Tam, zaraz ją wyjmę. Ten drążek postaram się wyjąć i Volkswagen Classic kupiłem oryginalne tulejki gumowe, które są tutaj, tutaj są czarne, tu są czerwone i tu są tu dwie następne tulejki plastikowe, jedna, która brakuje, druga tam. No i zaraz wyjmę to na stół, zobaczymy, postaram się to założyć. Tutaj całość wyskoczyła tam z wieloklinu, tam, a i troszkę światło, prawda, ciasno, z wieloklinu. O, ślad tulejki tutaj jest, ale ale no trochę za mało, żeby to weźmiemy na. Tutaj jak widać nowe gumki. Gumki mają, to jest numer Volkswagenowski, tu siedem siedem pięć A. Te plastikowe tulejki mają siedem siedem sześć A końcówkę, taki numer, prawda? Gumki są fajne, mięciutkie tu. A tutaj, no niestety, tu już jest kamień, tu się nic nie, nie da nacisnąć, nawet ciężko chyba, chyba je troszeczkę nawet wycisnąć, dlatego będę musiał sobie troszeczkę młotkiem stuknąć delikatnie i zaraz je włożymy. Z jednej strony brak tulejki, tam jakieś ślady widać było na wałku tamtego. Tutaj jedna jeszcze została i dobra, wybijemy. Tak jak widać, stare, już dosyć wygniecione. Tu plastik jeszcze jest, ale wręcz praktycznie się nie da ścisnąć, nie? Tu nowe, wszystko to samo, ale ładnie grubiej tej gumy będą fajnie tego amortyzowały i tak dalej. Dobra, to jest złom, nowe wkładamy. No dobra, nic no. Postaram się troszeczkę coś tutaj pokazać. Normalnie gumka rącz, ręką wchodzi, normalnie nie jest to jakieś tam Uchwytu na telefonu jeszcze się widocznie nie dorobiłem. Ciach. Wchodzi sobie ładnie tego, o. Można sobie nawet kluczykiem troszkę delikatnie dopasowanym, tak o. Troszkę tam ładnie dopchnąć. Wyszła. Wyszła plastikowa tulejka. Tu. Dopchnąć, a resztę sobie dopchniemy w układzie. I tyle. Tulejeczki teraz, żeby tam ładnie naszły. Tu. Tutaj jest... Y, tam wygląda jak wieloklin, ale z jednej strony układ kierowniczy jest płaski, tu ten. Takie coś. Luzu już nie powinno być teraz. No, idę do mon. No i dobra, jestem z powrotem. Proszę zobaczyć. Dokręcony tam śrubka. Tą śrubkę trzeba do końca ją wyjąć, bo, bo inaczej ten drążek nie zejdzie, prawda? Gumki założone, tulejki założone. Co? Luzu wcale nie ma. Próbuję mi nic widać. Nie ma. Przynajmniej ten jeden luz skasowany. Więcej nie założyłem końcówki. Wszystko ładnie, także teraz to już będzie pięknie. No. No i dobra. Gumki założone. zero grama luzu, nie ma nic. W ogóle wszystko ładnie sztywno. Kierownicą wiadomo teraz ruszać. Nie ma luzu w ogóle nic. Wezmę teraz o koło. Praktycznie nic ciężko. No na kamerze ciężko dojrzeć tego, wiadomo, nie? Jest ciastko i tyle. Dzięki.